Wyglądam jak upośledzona jakaś.
Czyli jak na co dzień.
Idę do ciebie.
No uważaj moje Oppo.
Okej.
Osmo. Blend Cafe Ubud i takie bowle. No wam powiem, śniadanie nietypowe, przynajmniej jak dla mnie, bo ja zazwyczaj preferuję jajco, jakiś wuścik, jakiś chlebek. A tutaj normalnie no jest owocowo, bo owocki tu są pyszne i warto korzystać. Jeszcze tutaj kupiłem w sklepie obok herbatkę dla y, Klaudii i drugą herbatkę o smaku czekoladowym. No i patrzcie tutaj, co się kryje. Fanta. Taka mała ociupinka, to ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów, no ale ten koreczek to jest <laughs> jak kciuk. No i dla Kiecolka americano, a dla Klaudii soczek. No i co? Jemy i zbieramy się na wycieczkę. Pora na tasting. To jest jakiś pudding chia. Mmm. Jakieś bananowe mleko.
Ale to jest dobre.
Jakiś jogurt. O kurwa. Ho, ho, ho. Mm.
To smakuje jak smoothie z granolą.
To smakuje jak jakiś jogurt na sterydach. Jest tak słodki.
Mm.
Dobra, bo jem to, a pora to spróbować. Co to, co to za pieruństwo?
Chia chyba.
Czekaj, bo jakiś glut niebieski leci. W ogóle jak to wygląda? Wrzucaliśmy zdjęcie na Instagrama przed chwilą, więc możecie wbijać Kiecol dziewięćdziesiąt, zobaczyć. Jestem ciekaw, które lepsze. Ja brałem z kawałkami czekolady, bo muszę trochę czekolady dozować codziennie. Mm.
Takie bananowe, a moje jest bardziej rześkie, takie owocowe, czuję to. Ale obydwa są pyszne.
No bo tak właśnie zazwyczaj wybieramy. A ty masz to takie gęste, taki jakby jakiś mus owoca. Bo ja mam taki jogurt, wiesz?
Bo ja mam passion fruit, a ty nie wiem, co masz.
Takie kwaskowe masz, ale dobre.
Ale powiem wam, że nie spodziewałam się. Myślałam, że to będzie tylko dobrze wyglądać, a smak będzie taki, a jak jogurt, nie?
No.
Ale jest pyszne.
Nie, to jest dużo fajnych miejsc.
Mm.
I co, ile to kosztowało? Moje dwadzieścia sześć złotych chyba. No bo to już wiecie, taka fancy, nie? Pewnie byście gdzieś tu znaleźli za dwanaście. No ale i tak kurwa takie ceny. Za dwóch pewnie zapłacimy, nie wiem, tu sześćdziesiąt złotych. Więc no, kurczę, przeprowadziłbym się na Bali chyba. Makuba. No i takie pamiątki na Bali. <laughs> Także pozdro sześćset. Co to tam za piękność, co? Mile. Cheese. Przewodnik z nami jest. <laughs> Wszystkie rzeczy od Klaudii. Spoko. No. I po wodospadach jedziemy dalej. No a tak wygląda wodospadzik. Tam jakieś na dole fajne rzeczy. O. No, taka trochę Niagara, ale taka mniejsza o wiele i, i na Bali, nie w Kanadzie. Ale równie pięknie. Znaczy jakiś most. Klaudia się pewnie ba będzie bała przez niego przejść, ale może ją nakuszę. Ja w bocianim gnieździe.
Up, yeah.
Chcesz nam coś powiedzieć?
Oh, nice.
No trochę, trochę się tu człowiek napoci nawet ze samego schodzenia. Klaudia się oczywiście pytała, czy jest winda do góry na powrót. Tak, tak. Klaudia, oni już się znają z vlogów, że ty w ciula lecisz, żebyś taksówkami tylko jeździła.
Klaudia! Klaudia, tylko się do wody nie wdupc! Ło! Jezus, to się całe trzęsie, a ja taki gruby jestem. Podobno bambus jest wytrzymały, ale czy na tyle, żeby kiecola utrzymać otyłego grubaska, to ja nie wiem. Klaudia, ja już wiem chyba, dlaczego tu wycieczkę zorganizowała, bo jak na razie tylko pozuję sobie robi zdjęcia. <laughs> No dobra, to miał być mój wyjazd urodzinowy, ale... Dobra, no. <laughs> Mam to, mam to! To nie było ustawione. Klaudia, dlaczego wieziemy jakąś głowę? <laughs> Co ty zrobiłaś?
Co?
Dlaczego wozimy jakąś głowę w plecaku? <laughs> Chcesz mi coś powiedzieć? Jesteśmy w jakimś meksykańskim kurwa kartelu.
Ty się nie interesuj.
Coś...
Pamiętasz tą laskę, co się do ciebie uśmiechała? Ta blondyna.
<laughs> Kurwa. I, ale po, poważnie cię gadam, teraz na, nagrywam pod kątem, ale kurwa, jak ja się wystraszyłem tych, tych włosów. Jesteśmy w Monkey Forest, ale pan przewodnik nam powiedział, żebyśmy sobie wszystko pochowali, jakieś naszyjniki i tak dalej, biżuterię, nawet mikrofon, co miałem tu przypięty do e, rękawka z koszulki, bo te małpy kradną podobno, więc może być gorsza jakość dźwięku, ale ja powiedziałem, że jak jakaś do mnie podejdzie, to jej zajebie. Hello, thank you. No, <laughs> więc, więc niech, niech żadna nie podchodzi, bo, bo będzie K O. <laughs> Już wam pokażę, jak to wygląda, bo no jest fajnie. No. Tutaj jest jakaś brama do niebios. Jestem ciekawy, jak te małpiszone wyglądają. Tutaj widzimy małpiszona polskiego pospolitego, ale nie rozumiem po polsku, więc nie wiem, dlaczego się tak nazywa. Cały czas do, nie, do tej małpy coś gadam. Ona, ona tak jakby, no nie wiedziała, o co chodzi, także... Ale wszystkie te chyba polskie małpy tak mają. O, jest mały skurwiel. Idzie większy skurwiel. Chcesz się bić? Który chce się bić? O, idzie jakiś. No, to jest chyba dziecko jego. O, już do chopa podchodzi, czai się. Co zajebie mu? A nie, oni się chyba znają, to są ziomki. To jest jakiś przewodnik. Gdzie jest mój mał, małpiszon? Małpiszonie.
Ty jesteś gory po drugiej stronie.
No jestem. O, patrz.
Dobra.
A tu jest twoje kolejne wcielenie, żmija na tym.
Tam leży. No uważaj, żebym cię nie udusiła.
<laughs> O, a ta, a ta se jajca wygrzewa. Widzisz ją u góry? Czy za mała jesteś?
Kupiłem jajka?
No, prawie jak nasz Hazar wygląda, jak leży. <laughs> Fajne takie kurcze. Z mchu to wszystko taki klimacik. To się czuję jak w jakiejś, nie wiem, komnacie tajemnic. Udup ją, udup Klaudię. Te małpa, udup Klaudię.
The baby one is
No, no bliżej, weź mu palca wsadź w ucho. O, jak, jak zerka na Klaudię. Jak brwi podniósł taki, ty, jak on tak spod byka na ciebie spojrzał.
it's a female, it's female, yeah.
Tu są nietoperze. Także idziemy w jaskini. Co będą jakieś węże syczały? Tu jest jakiś kurwa narysowany dinozaur. Pterodaktylozaur. Tu ktoś się modli. Nie no, powiem wam fajnie, fajnie, podoba mi się ta wycieczka. Ktoś tam na YouTubie narzekał, że tylko się chodzi z miejsca do miejsca. No, ja lubię czasami tak, a nie siedzieć i się patrzeć kurwa w, w, w jakiś murek i siedem godzin, bo tak trzeba i tyle. Nie no, zwiedzasz, że robisz fotę i nara. Tutaj idziemy zobaczyć, jak masują małpy. Także pan mówi właśnie, że one mm, jedzą bataty, kukurydzę. Co jeszcze jedzą, tam pan mówił?
Ba- banany, bataty i kukurydzkę.
Banany? I coś jeszcze było, nie? Tak robią masę na samych węglach, a nie jakieś kurna keto. I co keto szamani? Mówicie, że człowiek pierwotny pierdalał mięso i tłuszcz. Przecież nie było kostek smalca i nie było parówek i majonezu w sklepach. A człowiek pierwotny, czyli małpa, żarli kukurydzę, słodkie ziemniaki, banany
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty.
i inne. Więc mit keto świrów obalony. Tam małpia dzidzia. Mama, czekaj, ja chcę wleźć. Chodź no tu, chodź no tu. O, zisnij się, ja się wejda, liścia sobie obejrzę. Jedziemy. Durś, durś jedziemy. No tu jest ich trochę więcej. Się kitrają.
Tak, ile tam po drzewach skacze.
Tu. Gdzie?
Tam, patrz,
O, ale tam jakie wielkie, tam jest jaki, jaki zmutowany. Tu jakieś maleństwo. Kurwa, szczerzą te ryje. Paskudy. Trochę człowiek ma obawę, że ci skoczy na łeb, co?
No ta już, ta już patrzy tutaj na gałęzi.
Ja, ja już szykuję, żeby z łokcia tu zapierdolić. <laughs>
Ja mam nadzieję, że nie przypominam im banana.
No możliwe, tak jesteś ubrana. <laughs> A to ogólnie zajebiście wygląda. Jest taki klimat, że jak z jakiegoś Awatara albo z, z jakichś takich innych filmów. O, czy jaki panie ma sprzęt, taką giwerę. Kurwa, to jest obiektyw jak lufa od czołgu. No tu typowy użytkownik sterydianów, który zapomniał o czymś takim jak inhibitor aromatazy i kontrola estro. Także, no sorry, tak będziecie wyglądać, jak nie będziecie słuchać się mądrzejszy od siebie.
No, mądrość Kiecola numer dwa jeden trzy siedem. A tu jak nie będziecie trzymać diety, to będziecie mieli taki brzuch. Mądrość Kiecola dwa jeden trzy osiem.
Mateusz tutaj siedzi, a za nim jest małpeczka, ale on o tym nie wie.
Nie. Ja robię za... Gdzie?
<laughs> Z drugiej strony, o tam siedzi, o, skoczyła.
No, no opuszczone. Ale fajne, jak jest słoneczki.
<laughs> O, nie wiem.
A co ona w ryju ma jakieś liście? Skórę z jakiegoś banana.
No.
A tu kolega z kranem się bawi. Kurwiony, przed chwilą go wyrywał, może wyryje o. Mam nadzieję, że nie będziesz tam lał. Co, odkręci ci wodę? Chłopie? To jest takie miasto świątyń. Tak to przynajmniej zrozumiałem, jak pan nazwał. No i tutaj turyści nie mają, niewierzący nie mają prawa wejść. Tam jest ochrona, pilnują tego, więc my możemy sobie tylko zobaczyć przez murek. No i tyle. Idziemy dalej. Ja powoli liczę, że jak będzie na nagraniu, że kogoś upierdoli, nie? Go już, go już skubła. <laughs> Już, już chłop wydupia. No także, <laughs> także czekam, aż kogoś pogryzie i ktoś się zamieni w człowieka małpę, tak jak ze Spidermanem. Mam nadzieję, że to nie będę ja. Albo mnie już kiedyś ugryzła, co? Jestem człowiek goryl. <laughs> Monkey man. Dobrze, że nie monkey brain. O, tu jakiś wyzywa inną. Chłop się wkurwił. O, Paweł jak się sa sadzi do niego. Opyskuje. Ciuli. Ciul. <laughs> Magic. <laughs> O. No. Tro, trochę chujowo. No. Pan teraz powiedział, że te groby są tak jakby robione naprzód. Yy, I na przykład jak jest jakaś data dwa tysiące dwudziesty piąty, ktoś jeszcze tam nie kopyrtnął, no to po prostu um, oni czekają na to, wtedy palą, wyrzucają do morza, a tutaj to czeka na reinkarnację. A teraz jesteśmy w pałacu rodziny królewskiej w Ubud, także żebyście nie mylili tego ze świątynią. Chociaż jakbym nie wiedział, no co wam przychodzi na myśl? Wszędzie ładnie, wszędzie wszystko jakieś takie pomalowane, poubierane. No to, to człowiekowi jedno na myśl przychodzi i nie, nie chodzi o to słowo na S, a nie chodzi o słowo na J, czyli jedzenie. No przychodzi na myśl jakaś świątynia, ale to jest fajne. No i tutaj jesteśmy na największym markecie w Ubud. No i tutaj patrzcie, jakie maski, ale taką maskę może byśmy kupili, co? Bo one mi się fest podobają.
Przecież zrobiliśmy dwie maski.
Tu, tutaj jakoś ten... No dobra, ale my tak nie pomalujemy, myślę.
Jak nie pomalujemy, co ty gadasz?
No. Ta, ona a, a pasuje do tej y, piosenki Sugar I Like My Tongue.
Tak.
<laughs> Teraz jest ten trend z tą nutą. O, patrz, tu masz figurki Buddy. Może weźmiemy sobie jakąś do kolekcji, co? Tu jest ładnie, ładnie, ładnie. No pan nam już dał instrukcję, jak się targować, ale on nie wie, z kim gada. Kiecol to jest mistrz targowania, więc tutaj targ z, z podróbami. Jakieś torebki, może będą z Gulwina Glejna mieli e, jakieś majtasy. Co? Warte podróby czegoś? Czy tak jak w Tajlandii, co? Się rozlatywało w rękach. No, także nie. Te podróbki to są kurwa tak wykonane masakrycznie. Podobno, nie, podobno jak wiecie gdzie to znajdziecie, dobra, ale kurwa, no ja wolę mieć koszulkę bez znaczka niż z podrobionym znaczkiem, więc to jest takie szatan nie zdobi człowieka, no nie? Mi po trzech minutach nie chce się chodzić, mówię Klaudii, dawaj idziemy. <laughs> Nie, nie, chodź, tu jest fajnie, chodź, chodź, jeszcze pochodzimy. <laughs> Cała Klaudia. No i co, poszliśmy na ten targ, poszliśmy nazad i pochwal się kakałem, jakie mamy. Kakao ceremonialne mamy w kubku.
Yy, bardzo gorąco.
Także, no gorące. Idziemy jak, yy, że tak powiem, myślą Arabów, że jak jest gorąco, trzeba pić gorące, żeby się ciało samo chłodziło. Nie no, po prostu mieliśmy ochotę na tą czekoladę i smakuje wybornie, a kosztowała sześćdziesiąt tysięcy rupii, czyli to jest jakieś czternaście złotych. No więc jak na, jak na Bali, tanio nie ma. No tu na tych tarasach ryżowych to dzisiaj najlepsze widoki są. Patrzcie to. Kurwa, jak w bajce, nie? Masakracja. Zajebiście. No, ale by się tak zerwało i by babo poleciała. No, czuję, jak to romantycznie. Może z Klaudią tak pójdziemy? Ja chyba za ciężki na to jestem. A tu macie aktywności, a tu możecie kupić i tą kieckę, widzicie, macie w gratisie. Czyli sama, że tak powiem, jazda, huśtawka na kiecce dwieście tysięcy, czyli to jest czterdzieści sześć złotych, tutaj czterysta w parze i tutaj na, kana na kanapie sobie walicie za sześć, chyba limit czterech osób. No chyba, że dwóch takich jak ja. No i tutaj dywan Aladyna. Co, lecimy na dywanie? Tylko pierw musisz poczuć lampę. No i Klaudia idzie na huśtawkę śmierci. No by to nie był przesąd. Jak ją dobrze zabezpieczą.
A tu luwaczek jaki fajny.
Coffee.
Coffee maker, yeah?
Oh.
Coffee maker, yes.
Yeah.
Uh, you like coffee, eh?
Mm.
Coffee from Kupa.
<laughs> Yeah.
Yeah. Yeah.
Dokładnie. Fajne mam towarzystwo, co? Na vloga. Ce, kurna, Francyna. <laughs> Chyba mnie lubi. Zwierzęta mnie lubią. O Jezus Maria. <laughs> Kolego, coś ty się tak uczepiłeś, no. No także mamy fa fajny content. Pan nam pokazuje swojego wę węża.
Can I?
Dobra.
Yeah.
Yeah, for me.
No, yeah, come on. <laughs> No, Klaudia lubi, lubi węża, nie?
Uh,
Się owinie.
<laughs> Żarty wujka Kiecola. Jakie bydle, kurwa. Jaki wariat. <laughs> Fajny naszyjnik, co? No i patrzcie, jaka asymilacja w naturze. Żmija <laughs> z pytonem. <laughs> No, pokaż mu głowę. <laughs> Ale mamy naszyjnik.
Weź go, weź go.
Tutaj się wije wariat.
Thank you so much.
yeah.
Patrzcie, jakiego mam węża.
Pyton.
O, coś się pali kapkę.
Aha, okej. Mami, tu masz kupę.
A to jest kupa, tak?
Yeah.
Yeah.
Because they
Very interesting. <laughs>
<laughs>
because they cannot digest the bean. That's why the bean still whole like this.
A, okej.
Mhm.
They only take the sweet water of the coffee.
Aha, okej.
Then they ferment it.
Mhm.
Tak wyglądają
And then after we collect the kupa, we dry and then wash.
ziarno.
Mhm.
I tu pani czterdzieści pięć minut opala to ziarno, a potem tutaj tłucze.
A, and you uh, okej.
To get the powder.
No, nie chciałbym, żeby się tak nauczyła tłuc, bo jakbyś mnie tłukła, to
Aha, okej.
Ale to tak tłukło całe noce, całe dnie tłukło. Taki i tak bez przerwy.
no i macie gównianą kawę.
This is the powder.
Mhm.
This is ready to make coffee.
Okej.
No.
Just put the powder into the cup and hot water.
Tutaj mamy menu, mamy wliczone w cenę, w cenę wycieczki tutaj tasting.
Mhm.
No i patrzcie, jakie tutaj mamy smaki tej kawy. Wanilia, awokado. Yy, zawsze zapominam ginseng, no przed chwilą pani gadała imbir, no.
Imbir.
Coconut, Bali coffee, Bali cocoa. Mam nadzieję, że będzie ten kakao do, do spróbowania. No jest try your sensation.
A nie wiem, jak ona nie, pani, mu- pani mówiła chyba, że jest...
No. No kakałka bym się napił.
Y...
No i tutaj jest zaś baba, czerwony ten i podpisane to jest suka. A to jest plantacja suka.
No i dostaliśmy, proszę Państwa, do tastingu. Kurczę, jak tyle wypijemy, to chyba w toalety będziemy musieli za chwilę szukać, co?
No.
Jestem ciekaw, czy to jest taki chamski jakiś syrop tu dodany, czy, czy na jakiejś innej podstawie oni to smaki robią.
Nie no, mówiła pani, że wanilii, bo tutaj mają posadzoną wanilię, że oni to suszą i dodają na przykład do kawy.
No okej, no ale jak dodasz normalnie do kawy wanilię, to ona jakoś tak nie zmienia smaku specjalnie.
Nie, no zobaczymy.
No, ty nie, ty nie pijesz kawy, więc nie znasz tych różnic. A ja uważam, że to jest takie... Wolę zwykłą. Patrzcie, no jak tutaj... No, jaki piękny pies. No nie wstydź się, lisku. She looks like a little like uh, fox.
Yeah.
Uh, she has face like, like fox.
Like fox, yeah.
Yeah? Tak. Piękny ten piękny wszołek. Piękne mam weszki, tak? No jeszcze jednego chcę. Dobra, to ci dam. Chodź. No, zaraz tu mnie opierdolą na YouTubie, że psy karmię <laughs> chipsami. A w sumie co to jest?
Batat.
Batat. Słodki ziemniak. Smażony. Ale zajebiście smakuje.
Mhm.
No. Można by było to do Netflixa zjeść. Piękne jeszcze. No. Kawy ci nie dam, bo ci serduszko padnie. Koleżanko, ona mnie przed chwilą zaczepiła nogą, a tego nie widzieliście. No, poproś. No, poproś. No, poproś. Zrób sztuczkę, no. No. No, nie chcesz? Nie chcesz?
No daję.
A. No dobra, piękne już. Moja kochimka będzie zazdrosna. Dobra, więc tutaj dostaliśmy taką tacę od pani. O, piesek mnie zaczepia dalej.
Już jest pusta.
No jest pusta, tych kaw nie chcę pić, ale patrz jak to wygląda. Jest no ładne. Ta, najbardziej z tego wszystkiego mi, tak jak myślałem, nie smakuje kawa, bo to jest zwykła zalewajka z jakimś smakiem. Kochana, nie zaczepiaj. E, I smakuje mi ta turmeric tea. Co to było turmeric?
Kurkuma.
Kurkuma, kurkumowa, ale jest tak słodka, ona smakuje jak jakiś mango.
Kurkuma. No, pyszne.
A więc pijemy. A teraz kawa z luwaka. Tutaj kosztuje jakieś osiemnaście złotych za filiżankę i powiem wam, całkiem spoko. Smakuje jak taka kwaśna kawa z jakiejś specialty coffee. Więc y, chyba, y, bo wątpię, że oni tu potrafią ją dobrze przyrządzać, więc samo to, że ona jest dobra i nawet bez przyrządzenia będzie wam smakować, bo zwykłą taką arabikę czy robustę jak zrobicie bez, bez y, odpowiedniego ekspresu i mielenia, to jest kurwa padaka. Przynajmniej ci, co piją już dobrą kawę, wiedzą o tym, co mówię, więc myślę, że ta po odpowiedniej obróbce będzie smakować jeszcze bardziej, jeszcze lepiej, więc spytam się pani, czy ma taką kawkę na sprzedaż, kupię i wytestuję w Polsce.
Ty mi wszystko zżarłaś. Tutaj nasze pamiątki. Ta kawa kosztowała, a nie powiem ile, bo to jest na prezent w sumie dla teściów. A tu duże opakowanie tej kawy. O, Klaudia udupiłaś czymś, czekoladą.
Nie wiem właśnie, z czego to jest.
Udupiłaś czekoladą. Te opakowanie kosztuje dwieście sześćdziesiąt złotych. Jeszcze chyba, nie wiem, w Dubaju chyba za dwie stówy czy za trzy kupiłem kawę kiedyś. Była bardzo smaczna, no ale to zobaczymy, co z tego będzie. Byłem oczywiście w ziarnach i wiem, z kim się podzielę. Może nagram coś z tego i wrzucę na Instagrama, bo znam jednego dobrego baristę. No i jesteśmy w
Ritual.
Aha.
świątyni Pura Tirta Empul.
They call it like a purification with the holy water.
Chyba
They
A, okej.
dobrze zapamiętałem.
have some uh, they have some like a booking from the tour.
Została założona w dziewięćset sześćdziesiątym
Mhm.
Some of the people they want to do some like uh, from our company they have also they have a purification cleansing.
drugim, czyli wtedy, kiedy ochrzcili Polskę.
So that uh, and the scream or or is
Więc tutaj na styku źródeł powstało drzewo, które jest tam i nikt go nie ma prawa dotknąć.
Yes, you get like you know they use the the
Chyba właśnie też po, poza wierzącymi to drzewo jest tam. No i nie zostało tknięte od sześciuset lat, w sensie nic tam, nikt nie ma prawa go uciąć i, i tyle. I tego pilnują. Więc no tutaj najklimatyczniejsza miejscówka została widocznie na koniec. A pan tłumaczy wszystko Klaudia, już zrobiłem research wcześniej, więc niech się Klaudia dowie od przewodnika. My też mamy z Klaudią takie kiecki. Hej dziewczyny, w górę kiecki, bo nadchodzi pan Czarnecki. A tu ludzie właśnie składają ofiary i są różne rzeczy w tych ofiarach. E, na przykład chleb tu dają, o widzicie, pieniądze, e, jakieś inne jedzenie, to czego, powiem, oczekują, żeby dostać. Tu jakieś większe ofiary, to jakieś krokiety są. Chyba mięso, jedzenie. No. No i też w tej świątyni najsłynniejszym jej elementem jest basen, w którym ludzie biorą kąpiel. No i woda jest tu czysta, przynajmniej wygląda na czystą, a ale składu jej nie znamy. Chyba sobie odpuszczę wchodzenie, bo różni ludzie tu wchodzą, a wątpię, że tu czyszczą to jakoś specjalnie. Widzicie, tam nawet jest napisane, co, co kolekcjonują. Z tyłu jakieś robaki pokazane w zielonym kółku. Lepsza perspektywa na te wszystkie seksowne ciałka. No jeszcze. Koniec. No zaczynacie. Tutaj po prostu te wszystkie musicie checkpointy zaliczyć od tego, gdzie jest ta pani, bo tu jest jeszcze jeden, ale z tego nie możecie korzystać. I tutaj też jest instrukcja, że nie można wsadzać głowy pod to, tylko, że tak powiem, dać ręce i się rękami ochlapać. A ta pani, widzicie, kradnie wodę i będzie z niej rosół gotowała w domu. To będzie holy rosół i będzie uzdrawiał wszystkich. Także tutaj na Bali bawią się tak. A tam jest wielki słoń.
A mnie teraz święci wodą.
Use the blessing with holy water because you want to make a black cleansing. When you have a problem, when you have like a broken heart, you have like a not so good feeling, make it clean now.
Ciuli po fryzurze. Coś mu złamany.
Yeah.
Everything gone.
A teraz jestem niby czysty, czyli nie muszę się wykąpać.
When you've been thinking, have a gone.
Super, super.
Okej.
Two.
Nie podoba mi się to kąpiel. To jest tak po chamsku, kurwa, tutaj zaizolowane, że no nie mam pytań.
Evening before the sleeping, and also to pray. Thank you so much.
Tu jedne, drugie kable. Uważam, że no w takim miejscu no powinni to jakoś porządniej zrobić. E, tym bardziej, że tam jest woda. <laughs> Więc ktoś może mieć elektryczne przeżycie. Albo nie życia. Jedzonko prezentuje się tak. Nachosy, beef burrito i pina colada. Ja wziąłem normalną, Klaudia wzięła pina coladę dziewicy. <laughs> Czyli bez alkoholu. Weszliśmy do sklepu i tutaj nie mają seven daysów, tylko mają five daysy. <laughs> Testujemy five daysa. Byłem ciekawy smaku creamy cheese. Normalnie tu macie, kurwa, oni to lubią w Azji. W Japonii mieliśmy widzieli te rzeczy. Nie odważyliśmy się wtedy, odważymy się teraz. Już go otwarłem, bo smród, byłem ciekawy zapachu i jest smród, kurwa, starej skarpety.
Tak.
I kurwa, obstawiam, że to będzie dziwny smak, ale może smakować. Ser na słodko, no. No kurwa, on jest cały taki, jak, ale jebie, ja pierdolę, czujesz? No jest to,
Nie, nie chcę nawet. Nawet mi nie dawaj, bo będzie wypluwane. Dobre?
no,
Nijakie?
tak serek topiony na słodko.
Mhm.
Jebie nieziemsko, ale nie jest zły w smaku, w sensie nie jadłbym tego, nawet jakbym nie trzymał michy. No serio, serek, serek na słodko, dobra. Oddam to jakimś plakom, bo to szkoda wyrzucać, a ja też tego nie będę się zapychał kaloriami syfastymi. Lecimy dalej. Piesku, nie bądź na mnie zły, że się z ciebie śmieję, ale ktoś pieskowi domalował brwi. <laughs> O, jak mi cię szkoda.
Coca-Cola sauce with spicy, and this is a curry sauce with medium spicy.
Okay.
Okay, looks very nice.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
No zamówiłem sobie dziesięć rodzajów żeberek. Koszt tego to sto trzydzieści złotych. Myślałem, że tego będzie więcej. Chyba, chyba będziemy musieli zmniejszyć.
Make a great video, Mister <laughs> So small plate for sharing.
Thank you. Także, także wygląda fajnie.
Yeah, don't forget to put my restaurant on your YouTube video.
Don't worry. Okay.
Thank you. Thank you so much.
Thank you so much. Enjoy your dinner.
Także tutaj sobie, o, zobaczcie, jak to wygląda w różnych smakach. Będziemy to wcinać, w sumie ja będę wcinać. Klaudia raczej wątpię. Zobaczymy, czy żeberko odchodzi od kości.
O kurna, jest zrobiony na amerykański styl, bo nie wiem, czy wam y, mówiłem, wątpię. W Ameryce nie jest tak jak u nas, żeberko trzeba odrywać od kości, u nas się po prostu tą kosteczkę wysuwa, ale nie o to tutaj chodzi, najważniejszy jest smak. Mm. Mm. Smakuje jak mięso z rosołu z kurczaka.
To dobre czy nie?
No, nie jest podobne do żeberka. A może to są jakieś wielkie kurczaki tutaj zmutowane. Serio, smakuje jak mięsko z rosołu. Pycha, ale no, zaraz spróbuję inne.